Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia, Magellan Challenge, Planeta Mistrzów, nowy klub, nowy kraj, ale zanim rozpoczniemy rozgrywkę, to chciałbym tylko przypomnieć o tym, że moje podcasty dostępne będą na SoundCloudzie oraz na Spotify. Mówię oczywiście o serii podcastów egzotycznych, których pierwszy odcinek mieliście okazję wczoraj sobie na YouTubie, czy też przedwczoraj właściwie na YouTubie przesłuchać. Także te linki będą oczywiście pod filmikiem. Proszę o to, żebyście przynajmniej poświęcili chwilkę, ażeby tego posłuchać, zostawili może tam jakiś znak po sobie, jakiś komentarz, żebyśmy z tym wszystkim szli do przodu. Jeżeli też macie taką możliwość, to po prostu to udostępniajcie na swoich mediach społecznościowych. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli te zasięgi będziemy powiększać. Słuchajcie, e, jesteśmy na wyspach Turks i Caicos. To jest archipelag położony w rejonie Oceanu Atlantyckiego, e, gdzieś tam na północ od Haiti, e, zamieszkujący, zamieszkiwany właściwie przez pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt siedem tysięcy ludzi. Troszeczkę niebezpieczny rejon z tego względu, że bardzo często nawiedzany przez huragany. Natomiast to jest chyba najbardziej zaludniony kraj, w jakim w tym momencie byliśmy. Reprezentacja Turks i Caicos jest na ten moment, w momencie, gdy to nagrywam, na dwieście trzecim miejscu w rankingu FIFA. No więc idealnie, słuchajcie. Tą pracę dostałem teraz, dokładnie w czerwcu, przed momentem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc tak jak planowaliśmy, przechodzimy sobie płynnie z tych lig, które grają systemem e, wiosna-jesień, na ten odwrotny, co nam da większe pole manewru. Oczywiście zostały jeszcze ligi, które grają tym poprzednim systemem, no ale to będziemy sobie je w miarę możliwości e, odwiedzać. I teraz tak, sprawa techniczna, no to oczywiście mm, usunąłem już w tym momencie y, Ligę Anguilli, w której graliśmy sobie ostatnio i zamiast tej Ligi Anguilli będzie dodana tutaj Liga Timoru Wschodniego od pierwszego stycznia roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli wchodzi kolejny kraj. Chcę cały czas, żeby tych krajów aktywnych powiedzmy było około dwudziestu, czasami jest dwadzieścia jeden, czasami dziewiętnaście, no bo nie wszystkie te ligi od razu znikają. Zobaczcie, tu jeszcze nie zniknęły na przykład amerykańskie Wyspy Dziewicze, a już został dodany Guam i tak dalej, i tak dalej. No ale to nam oczywiście w niczym nie przeszkadza. Teraz jesteśmy w Turks i Caicos i tu będziemy rozgrywać swoje, swoje spotkania. Fajnie, bo cały czas nie wychodzimy poza tą dwusetkę. Nie, nie wchodzimy do tej dwusetki rankingu FIFA. Jeszcze mamy tutaj troszeczkę do zrobienia w tych słabszych krajach, więc będziemy teraz budować tutaj swoją, swoją powiedzmy markę, tak? Było sporo klubów do objęcia. Były kluby na Turks i Caicos dwa, były kluby na Tuvalu, to Nauti było, ale oni odrzucili moją ofertę. Dziwna sprawa, zupełnie. Nie mam tam jeszcze takiej renomy, która pozwoliłaby objąć taki klub. No i tam kilka innych pomniejszych z innych wysepek, ale to, ale to będziemy sobie przy okazji, może gdy tam się dostaniemy, to sobie o tym rozmawiać. Słuchajcie, jesteśmy w lidze w Ekstraklasie, Turks i Caicos, tak? W ogóle troszeczkę może o klubie, bo nie powiedziałem, kim my gramy. Zespół nazywa się Cheshire Hall F C. Oczywiście jest to zespół amatorski ze swoim pięknym herbem piratów, być może nawet ich, ich przydomek to są piraci. Swoje mecze rozgrywają w stolicy Turks i Caicos.
W mieście Providenciales, na stadionie o pojemności półtora tysiąca kibiców, to jest National Stadium, pewnie, pewnie jakąś on ma swoją nazwę w rzeczywistości, ale jeszcze tego nie, nie sprawdziłem. Przybliżona wartość klubu to ponad trzydzieści trzy tysiące euro, więc już dosyć sporo. E, oczywiście to jest zespół, który ma na swoim koncie już dwa, dwie wygrane w Ekstraklasie Turks i Caicos, również dwukrotnie wygrywali tutaj w Pucharze Prezydenta. To się działo całkiem niedawno. E, w poprzednich sezonach, bo oczywiście możemy sobie tą Ekstraklasę podejrzeć, na razie nic się tutaj nie psuje, na razie odpukać jest elegancko, mamy terminarz na kolejny sezon, więc jest pięknie. Rok temu Cheshire Hall zajęło miejsce czwarte z dziewiętnastoma punktami, dwa lata temu też miejsce czwarte z czternastoma punktami. Natomiast no, mamy tutaj totalnego dominanta i to jest problem według mnie, bo będzie trzeba tutaj naprawdę ostro się zabrać do pracy, już od samego początku te mecze wygrywać. To jest full e, size, fa, fi, size. No, pe-, pełna, pełna, słuchajcie, fizyka. <laughs> Można tak powiedzieć. Chodzi o to, że oni, słuchajcie, są mistrzem drugi raz z rzędu. Ostatni sezon wygrywali z zamkniętymi oczami tak naprawdę, bo to jest dziesięć punktów przewagi. Liga składa się z ośmiu zespołów, z siedmiu zespołów, przepraszam. Zespoły grają ze sobą dwa razy, czyli mamy rundę rewanżową tutaj. Mamy dwanaście kolejek. Wiadomo, prosta sprawa, nic tutaj nie ma, nie ma żadnych, nie ma żadnych problemów z tym. No jest znowu, jest znowu ten straszny temat dotyczący dyscypliny, tak? Czyli po, po dwóch żółtych kartkach mamy karę jednego meczu w zawieszeniu, po każdej kolejnej żółtej kolejny mecz w zawieszenia, więc po raz kolejny znowu musimy tutaj zainwestować no, w dosyć duży skład, tak, żeby tutaj chociaż tych dwudziestu czterech, dwudziestu piłkarzy było. Jeszcze się, powiem Wam szczerze, nie rozglądałem, nie mam nawet asystenta, więc ciężko mi powiedzieć w ogóle, jakie są umiejętności tych piłkarzy, jeżeli chodzi o gwiazdeczki. Mamy piłkarzy w U osiemnaście, więc nimi będziemy na pewno uzupełniać skład. Mamy piłkarzy w rezerwach, więc też tutaj będziemy mogli to ogarniać. Co ciekawe, rezerwy mają swojego trenera, natomiast my nie. Jest, no piłkarze z rezerw wyglądają w ten sposób, tak? No to są zawodnicy oczywiście, do których jesteśmy przyzwyczajeni, czy też do ich umiejętności, więc myślę, że to nie jest jakiś tam, jakieś tam żadne dla nas zaskoczenie. Mamy tutaj Puchar Prezydenta, jak mówiłem wcześniej, więc takie dodatkowe rozgrywki, które być może też udałoby się wygrać i popełnić znowu dublecik jak na Wallis Futuna. Jeśli chodzi o stan finansów, te ekipy amatorskie są zawsze w dobrym stanie finansowym, tak? Bo, bo tutaj jest cały czas progres, jeżeli chodzi o kasę. Dlatego, że nie wydajemy nic na płace, a gdzieś tam zarabiamy w dniu meczowym jakieś tam, jakieś tam śmieszne pieniążki. Bo jeżeli chodzi tutaj o, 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 właściwie to nie wiem, jaka tu jest cena ewentualnie. Wiem, że karnety to jest sześćdziesiąt pięć osób, natomiast co do ceny biletów, to tutaj tej informacji hmm, chyba jest pięć, pięć euro cena biletów. Dobra, wszystko mamy. No więc jakaś tam kasa będzie przybywała, tak? No jest oczywiście region karaibski, reputacja klubu to jest pół gwiazdki. No na razie, na razie takimi klubami będziemy, e, będziemy grać. No i, i zaczynamy kolejny sezon, zaczynamy kolejny kraj, zaczynamy kolejne wyzwanie, słuchajcie. To jest kraj numer cztery. Mm, oczywiście jeżeli chodzi o poprzedni mm, klub, to tutaj nam nie zaliczyło jako pozycja, tak? Pierwsza, no ale mamy tutaj, że wygrane rozgrywki, więc spoko. No i to jest, tutaj widzimy, że to jest na tym samym save'ie, więc tutaj absolutnie nic nie kombinujemy. Mamy sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, no i gramy w Ekstraklasie Turks i Caicos, więc będziemy mieli tą pozycję tym razem zapisaną. Więc bardzo dobrze. E, tutaj jeżeli chodzi o historię kariery, to już rozegrane pięćdziesiąt dwa spotkania. E, tylko trzy porażki odnieśliśmy w ciągu tej naszej kariery. Oczywiście suma zarobków w karierze to jest całe zero. No i już trzy lata tutaj się bujamy po tych wyspach. Więc troszeczkę czasu już minęło. Jeżeli chodzi o Galerię Sław, to wciąż, wciąż jesteśmy na miejscu ostatnim. No oczywiście te mistrzostwa nie liczą się jakoś znacząco i tutaj mamy dopiero szesnaście punktów, chociaż wygraliśmy trzy ligi krajowe i zdobyliśmy jeden um, puchar. To tu też powinno być jakoś ładnie. To jest Udolatek, a jeżeli chodzi o Piwarskiego, to, to, to nie pokazuje tutaj, że, że wygrywał. No ale dobra, mamy to oczywiście. A ciekawe, jak to w Oceanii wygląda. Czy nie, tutaj też nie ma nas. Jesteśmy na miejscu osiemnastym. Jeśli chodzi o Oceanię, zobaczcie. Tu nam zaliczyło Wallis Futunę, nie? Fajna sprawa. A jeżeli chodzi o Amerykę Północną, to jesteśmy też na miejscu gdzieś tam ostatnim, bo przed nami jest chociażby Gustavo Matosas, który prowadził, e, który prowadził, nie wiem kogo on prowadził, zaraz się dowiemy. Klub Ameryka i Klub Leon. No i wygrywał Ligę Mistrzów CONCACAF chociażby. E, więc tak to wygląda. Dobra. Zobaczmy sobie, jakich mamy piłkarzy w pierwszym składzie i jakimi oni umiejętnościami <laughs> dysponują. Pewnie znowu będziemy musieli tutaj grać piłkę, którą znamy z poprzednich klubów, czyli bez tutaj żadnego kombinowania zbędnego, po prostu laga do przodu i lecimy. Karma Ken, bramkarz, lat dziewiętnaście. Oczywiście wszystkie kontrakty są amatorskie. I Johnny Fennels, bramkarz, który ma lat szesnaście. Więc tu mamy dwóch młodych golkiperów. Jest doświadczony obrońca Christopher Bryan, który zresztą sześciokrotnie reprezentował i nawet strzelił dwie bramki dla zespołu Turks i Caicos, więc trzeba tutaj na pewno na niego zwrócić uwagę i wykorzystywać go jak najmocniej. Oliver Barry, kryć odbiór piłki po siedem Fizycznie też nie za dobrze, dwadzieścia jeden lat, pozbawiony ambicji. Fred Jasmine to kolejny obrońca, który może występować na prawej, lewej stronie i w środku. Mm, trzykrotny reprezentant młodzieżowy swojego kraju z jedną bramką nawet strzeloną, więc mamy znowu tutaj ten wątek reprezentacyjny i fajnie, bo to jest dodatkowy klimat. Johnny Fenelus, siedemnastoletni gracz, który już też dwukrotnie występował w reprezentacji Turks i Caicos. Dalej mamy defensywnego pomocnika Stevena Wrighta, dziewiętnastolatka, też już z jednym spotkaniem w swojej reprezentacji. Waleczność, współpraca, to są te atrybuty, które go tutaj wyróżniają. W ogóle ciekawe jest to, że nie mamy, przez sztab szkoleniowy nie mamy tutaj tych gwiazdek podanych, tak? A tutaj mamy w raporcie. Nie wiem, kto to, kto to wystawia. Być może jakiś członek sztabu szkoleniowego, no bo coś tutaj mamy w tym sztabie. W sensie mamy tutaj na pewno głównego skauta, mamy też głównego fizjoterapeutę, no i te, te zespoły rezerw mają tam menadżera. Dalej dwóch lewych skrzydłowych. Fajnie, że mamy lewych skrzydłowych. Jest Jeff Amilcar, dwudziestoczterolatek, i jest Ian Etienne. O, szybki, szybki, to mi się podoba, bo szybkiego gracza będziemy potrzebować. To jest też młodzieżowy reprezentant Turks i Caicos. Potem prawe skrzydło jest James Luima, dziewiętnastoletni zawodnik, również, również grał w młodzieżówce, i do tego Paul Brown. Szukamy oczywiście, skupiamy się na atrybutach fizycznych, czysto najlepiej jakbyśmy mieli wszystkich zawodników po prostu szybkich. Tutaj dziesięć spotkań w reprezentacji U dwadzieścia Turks i Caicos. No i ofensywni pomocnicy to jest Sean Brown, dziewiętnastolatek, który jeszcze nie zagrał w kadrach nawet młodzieżowych tego kraju, i David Collis, również środkowy pomocnik, szesnastoletni, tym razem ze sporym potencjałem zawodnik. No i mamy trzech napastników, co też jest bardzo ważne. No szkoda, że ten ma wykańczanie akcji pięć. Zobaczmy sobie dalej. Evans Burray, wykańczanie akcji dwa. No fa- fantastycznie. I Arion Belci, o, to będzie chyba najlepszy napastnik, bo i dobra szybkość, przyspieszenie i wykańczanie akcji dziesięć, opanowanie tylko trzy, no ale myślę, że to będzie numer jeden, jeżeli chodzi o nasz zespół tutaj. Zobaczymy jeszcze sobie oczywiście, yy, znaczy ja sobie przejrzę jeszcze zawodników, którymi będę musiał uzupełnić skład, czyli zawodników yy, U osiemnaście i zawodników rezerw. Ciekawe, czy moglibyśmy ściągnąć, yy, ściągnąć graczy z naszego poprzedniego z naszego poprzedniego, słuchajcie, zespołu. Czy, czy ktokolwiek by tutaj na Turks i Caicos zdecydował się, zdecydował się przenieść. Zobaczmy sobie skład zespołu naszego z Angilii. E, tutaj sobie posegregujmy to jakoś w miarę, w miarę normalnie. Na przykład taki, słuchajcie, Ashton Richardson. E, czy nam by się taki zawodnik nie przydał? No nie wiem. Generalnie chyba e, gdzieś to wygląda tak samo jak... Ale patrzcie, zgodziłby się. Negocjuj, sfinalizuj. O, i bardzo dobrze. I mielibyśmy tutaj Kolejnego ewentualnie napastnika. Eee, może byśmy sobie tego Jehela Brooksa dali na lewą stronę? Też mamy, ale jest szybki, kurczę, jest szybki, może chciałby przejść do nas. Tylko pytanie teraz, kiedy jest okienko transferowe. Mielibyśmy drugiego zawodnika z mm, Anguilli e, i to by było na pewno z pożytkiem dla naszej e, ekipy. No dobra, nie przesadzajmy, tak, też, ale, ale może z kogoś z, z, z Wallis? E, z Futuny? Ciekawe, gdzie jest, e, czy ja mam tu jeszcze amerykańskie Wyspy Dziewicze? Chyba mam. E, tak, są jeszcze, zobaczcie, mistrzostwa klubowe. Zobaczmy sobie. Tutaj nasz były zespół, czyli zespół, czasami jeszcze mogę podejrzeć, no bo te rozgrywki się toczą, ale oczywiście one zostaną wycofane, więc już nie będę mógł sprawdzać, jak idzie naszym, e, naszym zespołom. Positive Vibes są na miejscu czwartym. Menadżerem jest niejaki Raymer Brown. I tu zobaczmy sobie pierwszy skład. E, Antonio Cati, który odejdzie do, do tego Spartans, tak? Bo tam go zakontraktowaliśmy, tak samo Etin Joel, no więc ich nie możemy mm, pozyskać. Ale gdzie są moi chłopcy z Wallis? Są tutaj, jest Lecomte, Anthony Lecomte, jest Brahima Wendling, jest Mamadou Baké. Ciekawe, czy on by chciał przejść do nas. No pewnie, żeby chciał, ależ mu to zbudujemy historię. I podobnie Anthony Lecomte, jego też sobie weźmiemy, bo to szybki chłopak, więc też spróbujemy go ściągnąć do, do naszego nowego zespołu, tak? Tu zbuduje mu się fajna historia. Wallis Futuna, Wyspy Dziewicze U S A i teraz jeżeli transfer dojdzie do skutku, to gość uda się na Turks i Caicos. No, taki obieży świat, i, i, i który tuła się po tych najlepszych e, naszych klubach i najpiękniejszych miejscach na ziemi, bo tak to trzeba powiedzieć, przecież Turks i Caicos to jest kolejne miejsce fantastyczne do spędzenia tam chociażby wakacji, nie mówiąc już o tym, żeby tam na przykład sobie zamieszkać, mieć dużo kasy i, i sobie tam żyć. E, dobra, słuchajcie, to jest, e, to są te podstawy, które Wam tutaj pokazuję dzisiaj. Ja sobie to wszystko oczywiście ogarnę. Kolejny mecz mamy dopiero za sześćdziesiąt sześć dni, e, więc na spokojnie i będę mógł rozegrać mecze towarzyskie i będę mógł się rozegrać, e, rozejrzeć za ewentualnie jakimiś mm, zawodnikami i tak dalej, i tak dalej, więc, e, więc tutaj, o, tu, tu byliśmy dwa razy z rzędu e, mistrzem e, Turks i Caicos, to znaczy ten zespół Cheshire Hall. No dobra, no fajnie, tak? Fajnie, bo Bo mamy nową ekipę i nie było problemu ze znalezieniem tej pracy. Mieliśmy jeszcze szansę, już teraz kurczę nie pamiętam, bo chyba złożyłem ofertę pracy do pięciu czy sześciu klubów. Na pewno Bonaire. Tutaj na pewno mieliśmy rozmowę kwalifikacyjną. Na Mayotte chyba nie składałem. Pakistan składałem, ale nikt się nie odezwał jeszcze do tej pory. No i to Tuvalu, tak? Ten zespół Nauti, który nie chce nas niestety na razie zatrudnić. No dobra, to ja sobie przeskoczę przez ten okres przygotowawczy i spotkamy się już w meczach ligowych. Rozpoczynamy podejście do kraju numer cztery. Poprzednie trzy poszło, poszły gładko, zostały nam jeszcze dwieście trzy państwa. No jak tutaj wygramy, to będą tylko dwieście dwa, więc jeszcze, jeszcze kupa drogi przed nami. Zapraszam Was oczywiście na te mecze. Za ten odcinek serdecznie dziękuję. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.